Jeżeli z potencjalnym klientem rozmawiałeś telefonicznie, pisałeś do niego cold maila, na miejscu na spotkanie w wideo czy na żywo i ten klient przestał odzywać się do ciebie, przestał reagować na twoje komunikaty, to nie powielaj komunikatów, bo to nie oznacza, że jak zadzwonisz do niego nie 5, a 55 razy, to on zmieni zdanie. Prawdopodobnie wypadłeś z pola uwagi z jakiegoś powodu, który wcale nie musi dotyczyć ciebie. To teraz zastanów się, w jaki sposób możesz wejść w to pole uwagi, ale nie jako stalkowiec, tylko jako profesjonalista. Może wejściem ponownie w pole uwagi będzie zaproszenie na webinar. Może wysłanie artykułu z jakiegoś liczącego się portalu, gazety, może nagrasz wywiad z osobą, którą będzie zainteresowany twój potencjalny klient.